Jak będzie pochwalony Jezus Chrystus, witajcie kochani. Słowo, o którym dzisiaj się modlę, to rozpoznawać. Pan Jezus w przeciekawy sposób wypomina dzisiaj słuchaczom, że nie umieją rozpoznawać znaków czasu woli Bożej i tego co Bóg komunikuje, a pogodę rozpoznawać potrafią. No i nic by w tym nie było dziwnego, że. O wiele łatwiej przewidzieć pogodę czy, czy szczytać pogodę niż wolę Bożą, gdyby nie to, że za czasów Jezusa nie posiadano takich narzędzi, jakie my dzisiaj w meteorologii posiadamy. Oni robili to właśnie obserwując przyrodę potrafili przewidzieć pogodę czy przewidzieć to, jak, jakie będą zmiany pogodowe, właśnie. Obserwując świat wokół siebie. I my tej, my tej umiejętności już dzisiaj nie mamy. Korzystamy z wielu przyrządów i narzędzi, które daje nam nauka i, i świat techniki, by tę pogodę czytać, przewidzieć itd., itd. Ale modląc się tą całą sytuacją i tym słowem rozpoznawać, zadałem sobie pytanie, czy my mamy dzisiaj jakieś narzędzia na wzór tych meteorologicznych? Do rozpoznawania woli Bożej. I oświeciło mnie słuchajcie, że tak, mamy. Mamy przecież, bo przede wszystkim mamy Słowo Boże, które, które czytając rozpoznajemy wolę, wolę Pana Boga. Dwa, mamy urząd nauczycielski Kościoła, i trzy mamy okoliczności życia, które Jezus. O których Jezus też dzisiaj mówi. Więc jeżeli pogodę nam bardzo łatwo rozpoznać, właśnie choćby korzystając z narzędzi, jakie dzisiaj mamy, to w kontekście rozpoznawania woli Bożej również jesteśmy o wiele bardziej zaawansowani niż te 2000 lat temu, bo to mamy. Słowo Boże, Urząd Nauczycielski Kościoła i okoliczności życia, które nas spotykają. I kiedy pytamy Boga, co mamy czynić, trzeba wziąć te trzy przestrzenie pod uwagę i podejmować decyzję właśnie zgodną z wolą Bożą, z tym, co Kościół naucza i obserwując życie i okoliczności życia, które wydarzają się właśnie no, wśród nas. Dlatego życzę Wam pięknych rozpoznań, rozeznań i yy, yy, yy decyzji zgodnych z wolą Bożą. Nie na szczerze, błysajbów, wzechmogący ojciec i Syn i Duch Święty. Aman. A mi znowu przypomniano na koniec tygodnia by, by powiedzieć o łapce w górę, o udostępnianiu. Yy, słuchajcie, no i przede wszystkim o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek. Wtedy zawsze przypomnimy Wam o tym, co nowego pojawia się na Profeto. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro.